Cześć, z tej strony Karolina i dzisiaj zapraszam Was na jesiennego hopa. Przed nami przepiękna, klimatyczna edycja. Mam nadzieję, że będziecie się tak dobrze bawić, jak ja podczas tworzenia tego projektu. Zapraszam. Baw się dobrze i twórz razem z nami. Zapraszam. Pamiętaj o zasadach. Subskrybuj kanały, które biorą udział w hopie, polub i skomentuj każdy film, stwórz projekt na podstawie jednego z filmów. Zaczynamy od klejenia. Pracuję dzisiaj na płótnie, więc płótno odwracam do góry dnem i mam piękną ramkę. Moja ramka nie jest doskonała, dlatego też zaczynam przyklejać odlewy zrobione przy pomocy masy lekkiej i foremek stamperyjnych. Fajnie wygląda taka teksturka, prawda? No to co? Troszeczkę tła musimy tutaj zabarwić, coś zrobić, ale takie tło jest niezagestowane, więc pomyślałam, tak jest, papier będzie idealnym rozwiązaniem i przyklejam na żel medium papier, gruntuję od góry, żeby papier nie przyjął za dużą ilość mediów, chociaż tutaj będzie tak naprawdę tych mediów niewiele. Zagruntowane? Zagruntowane. Pora na HDF-ki. HDF-ki musimy najpierw zbielić gestem, a później nadać im koloru. Ja wybieram brąz, w końcu mamy jesienną stylizację. Gotowe? Gotowe. No to co? Pokolorowane bazy, pobrudzone. Będziemy zaraz przyklejać do ramy, ale zanim to zrobimy, oczywiście dodajemy troszeczkę tekstury. Do stworzenia tekstury na moim tle będę wykorzystywała pasty Javel od Finnabair. Są to kolorowe pasty. Ja użyję czerwoną, taką jesienną, fajną, ognistą czerwień oraz kolor czarny.
Mamy? Mamy. Podsuszmy, żebyśmy miały pewność, że nic się tutaj nam nie zepsuje, a jak już jest suche, to co robimy? Tak jest. Dodamy odrobinę pasty teksturowej Sandpaste od DecoArtu. Możecie je znaleźć właśnie w sklepiku Gosi, ale i też w dekoratorium. Dodajemy kompozycję, będziemy pracować z odlewami od Primy, no i suszkami. Dodatkowo wycięłam mnóstwo gałązek, listków od Fantasy. Są to znakomite wykrojniki w bardzo dobrej cenie. No i jak już mamy, to upychamy. <laughs> Oczywiście dynię musimy troszeczkę podbarwić i tam, gdzie nakładam kolor, ten kolor sam nakładam również na liścia, czy tam na ramkę, tak aby mi wszystko fajnie komponowało się, że ramka jest duża, to stwierdziłam tak, zróbmy to i idźmy na łatwiznę, po prostu spsikajmy ją przy pomocy mgiełki Lindy's. <laughs> Tak, ja tak często robię, że jak mam jakąś dużą przestrzeń, to zamiast mazać, mazać, po prostu psikam mgiełką, a jak już ładnie rozprowadzę kolor, to naprawdę świetnie to wygląda. Pamiętam o moich odlewach oraz elementach ze styropianu. Delikatnie podmaluję je, aby móc już je przykleić i mieć pewność, że za bardzo nie zabrudzę tego, co już stworzyłam.
Gdy mam kompozycję ułożoną, bo powpychałam i wycięte elementy od Craft O'Clock, jak i suszki, wycięte gałązki z wykrojników właśnie fantazy, to dokładam odlewów, wypełniam kompozycję, no i też domalowuję. Żeby nie było za czerwono, stwierdziłam, że dodam domieszkę oczywiście zieleni, a efekt mchu bardzo fajnie wygląda w takich właśnie jesiennych kompozycjach.
Pora na efekt mchu. A tutaj przyszło mi z pomocą pasta śniegowa oraz piękny zielony kolor z fluidów DecoArtu. Jak już dołożyłam tą zieleń, to oczywiście nie mogło zabraknąć troszeczkę blasku. Dodałam jeszcze mgiełek i jeszcze oczywiście na koniec brokatu. Brokat przepięknie wypełniał całość, teksturka gdzieniegdzie się mieni. Myślę, że bardzo przyjemnie ten obrazek wyszedł. Wisi u mnie w salonie, więc musi mi się podobać. <laughs> Mam nadzieję, że Wam się również spodoba. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, no i skaczcie dalej. Pa, pa!